Kto wygra Mistrzostwa Świata? Kto będzie królem strzelców? Ile Polski? Dzisiaj pobawimy się tak naprawdę w przewidywania, jeśli chodzi o najbliższe Mistrzostwa Świata, a więc takie typy na Mistrzostwa Świata. Oczywiście w pół żartem, pół serio, no bo jest to nieprzewidywalne, no ale jestem też ciekaw waszej opinii, waszego zdania, co wy na ten temat sądzicie. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat Mistrzostw Świata w piłce nożnej w Katarze. Kilka takich pytań. Kto będzie królem strzelców tych Mistrzostw Świata? Kto wygra te Mistrzostwa Świata? Ile Robert Lewandowski zapakuje bramek podczas tych Mistrzostw Świata? Czy polska reprezentacja odniesie jakiś spektakularny sukces? No więc tak, jeśli chodzi o króla strzelców, tutaj ja typuję na Mbappé. Moim zdaniem to Mbappé może być królem strzelców, jeśli chodzi o te Mistrzostwa Świata. No jednak jego świetna dyspozycja, forma w ostatnim czasie, jeśli chodzi o PSG, i wydaje mi się, że też tak po prostu będzie skonstruowana ta reprezentacja Francji w oparciu o właśnie Mbappé, że ja bym na niego typował, tak? Aczkolwiek no to tak naprawdę to jest dużo zmiennych, bo mogą być też nieoczywiste nazwiska, tak ktoś wystrzeli jak rakieta. Pamiętam swego czasu, no na przykład James Rodriguez bardzo dobrze zaprezentował się na Mistrzostwa Świata, co potem zaowocowało chyba, że on miał transfer z Realu Madryt do Bayernu Monachium, tak, czy w ogóle trafił do Realu Madryt, potem poszedł na wypożyczenie do Bayernu Monachium. Także no, na pewno pojawiają się nazwiska jakieś, które wystrzelą jak rakieta, nikt o nich wcześniej nie słyszał, a na tych mistrzostwach się zaprezentują bardzo dobrze. Jeśli chodzi o reprezentację Polski, no nie ma co oszukiwać, tak? Raczej mało prawdopodobne, żebyśmy zostali mistrzami świata, ale byłaby fajna sprawa na pewno, gdybyśmy wyszli z grupy, tak? To byłaby na pewno fajna, sympatyczna sprawa. Jeśli chodzi o liczbę goli, które zdobędzie Robert Lewandowski, ja bym typował, że to będą 3 gole Roberta Lewandowskiego, tak? Jeśli chodzi o najbliższe spotkania. Zresztą tutaj mamy pierwsze spotkanie Polska kontra Meksyk 22 listopada. Wiemy o tym, tak? Jeśli chodzi o ten terminarz, to jak on wygląda. Potem mamy z Arabią Saudyjską spotkanie 26 listopada i z Argentyną 30 listopada, tak? Więc no nie mówię, że w każdym z tych meczów musi Robert Lewandowski zdobyć po jednej bramce, bo może być taki mecz, że na przykład z Arabią Saudyjską Robert Lewandowski zdobędzie hat-tricka, ale tak bym typował, że to będą 3 gole. To jest jakby jedna sprawa. Jak jeszcze jakie tam było pytanie? A, kto będzie mistrzem świata? Było pytanie, kto będzie praktycznie tutaj, jeśli chodzi o mistrzem świata. No ja bym tutaj typowo Argentynę. Mimo wszystko bym typowo Argentynę, naszego rywala grupowego. Jednak ta paka, ci piłkarze, którzy są teraz w tej reprezentacji Argentyny, no to jest naprawdę mega mocna reprezentacja.
Jeśli chodzi po prostu o Argentynę, no Messi, Di Maria i tak dalej, poszczególni ci zawodnicy, co z tego, że oni są po 30, jak oni po prostu grają dalej w topowych klubach, tak? Tak na przykład Messi w PSG, Di Maria gra w Juventusie Turyn, inni praktycznie topowi zawodnicy, więc to nie musi być drużyna, która się składa z młodych zawodników. Moim zdaniem duże szanse właśnie tutaj podczas tych mistrzostw świata ma Argentyna. Ale może się mylę, tak? Może się po prostu mylę. Jest to dosyć <clears throat> nieprzewidywalne, nie tak, jeśli chodzi po prostu o te mistrzostwa. Wiadomo, że Niemcy też będą się rozkręcać. Też mi się wydaje, że Niemcy będą tak po prostu flegmatycznie, tak? Na początku wygrają 1-0, później tam ledwo, ledwo wygrają 2-1 i z meczu na mecz po prostu ta reprezentacja Niemiec będzie się rozkręcać, taka typowa drużyna turniejowa. Natomiast może rzeczywiście Niemcy będą po prostu w tym finale, tak? Może by po prostu mogliby zagrozić, jeśli chodzi o reprezentację Niemiec, no ale ja typuję na Argentynę, tak? Natomiast nie jestem w jakiś sposób przekonany, nie na 100% Argentyna, nikt więcej, typujcie, tak, już betujcie w zakładach bukmacherskich i tak dalej. Nie, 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 no bo to jest, duża jest nieprzewidywalność, ciężko jest po prostu określić, jeśli chodzi o rozgrywki Ligi Mistrzów, a co dopiero jeśli chodzi o tutaj dyspozycję podczas po prostu tych mistrzostw świata, tak, w Katarze. Więc tak bym to po prostu typował. Natomiast na pewno jestem ciekawy, jak wy po prostu typujecie. Natomiast Mbappé, no jestem dosyć mocno przekonany, że on jednak może być królem strzelców, patrząc na jego dyspozycję, patrząc na jego formę. Chyba rzeczywiście pojawi się jakieś nieoczywiste nazwisko i no on nagle po prostu zrobi rewolucję, zacznie się bardzo dobrze prezentować. Natomiast no tutaj, jeśli chodzi o te drużyny, Anglia na przykład, jak ktoś by pytał mnie, jaką tutaj będzie mieć rolę podczas tych mistrzostw, czy daleko zajdzie? Może zajdzie daleko praktycznie, tak? Może półfinały to będą. Natomiast Anglia, chociaż patrząc przez pryzmat, tak, że Liga Angielska jest bardzo mocna na świecie, bardzo dobrze po prostu sobie tam dobrze radzą te drużyny, to mogłoby świadczyć o tym, że Anglia będzie bardzo wysoko w tym zestawieniu, w tej tabelce rozgrywek, aczkolwiek, no tak mówię, ja po prostu przedstawiłem swoje typy, tak? Swoje typy. Na pewno nas, jeśli chodzi o reprezentację Polski, cieszyłoby to, żebyśmy wyszli z grupy, tak? A później na kogo trafimy, jakich przeciwników, no gdybyśmy dostali Francję, no to mało prawdopodobne, żebyśmy mogli pokonać Francję, ale sam fakt, tak? Gdybyśmy wyszli po prostu z grupy, to byłaby fantastyczna sprawa, patrząc praktycznie tutaj realnie. Patrząc praktycznie tutaj realnie, jeśli chodzi o te spotkania. Na pewno takie drużyny oczywiste to może być na przykład Belgia czy też Holandia. To może być też taki czarny koń tych rozgrywek. Belgia, bo też Holandia mogą tutaj zrobić sporo szumu, tak, jeśli chodzi o te mistrzostwa.
jeśli chodzi o tutaj te mecze. Ja bym powiedział w ten sposób, no też trzeba patrzeć na dyspozycję, że te mistrzostwa odbywają się teraz, tak, a więc pod koniec tego roku, pod koniec w ogóle po prostu roku. Odbywają się one w Katarze, więc pytanie też jest takie, jak będzie wyglądała dyspozycja poszczególnych zawodników praktycznie na koniec roku, tak? To jest też ciekawa sprawa, jak to wszystko złożymy w całość, jak to będzie wyglądało, jak to będzie się po prostu prezentować. Natomiast tak, jeśli chodzi o drużyny i te typy, tak, jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata, indywidualne takie typy na te polskie, po prostu na reprezentacje polskie na tych mistrzostwach, to robiłem w osobnym filmiku, to nie ma sensu praktycznie tego robić. Czy jest sens robienia takiej drabinki i przedstawiania poszczególnych wyników i później eliminowania kolejnych drużyn i pokazywania tego, kto by poszedł dalej? Raczej nie, bo tutaj może być duża zmienność, tak? Miejmy nadzieję, że nie będzie jakichś żadnych afer w sensie tam jakichś po prostu problemów, tak, typu COVID. No, COVID cały czas jest, ale że na przykład nie będzie jakichś kontuzji, że połowa drużyny nie będzie mogła występować, czy jakichś takich rzeczy, tak? Czynników zewnętrznych, żeby to była rzeczywiście rywalizacja piłkarska sportowa, tak? A nie potem się okaże, że nie wiem, jakaś drużyna się potruła i ten skład musiał wyjść mocno rezerwowy i tak dalej. Więc tak to właśnie wygląda. Oczywiście trzymamy wszyscy kciuki za reprezentację Polski. No na pewno dla Messiego to na przykład będzie ostatni turniej, jeśli chodzi o Argentynę, tak? Ostatnia szansa, żeby coś ugrać więcej z reprezentacją, tak? Na Mistrzostwach Świata. Jeśli chodzi o polską reprezentację, dla wielu piłkarzy też może to być ostatni turniej, tak na przykład dla Glika czy dla innych zawodników. No ale zobaczymy. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się.